3, 2, 1, 0, start!
Dziś odbył się drugi bieg z cyklu Kaszuby Biegają. Było nam niezmiernie miło z tego powodu, że aż 203 osoby ukończyły morderczą trasę biegu górskiego na Wieżycę, najwyższej góry w północnej Polsce.
My jesteśmy z Sopotu, proszę pana. Jesteśmy z Mickiewicza, jesteśmy reprezentacją drużyny Mickiewiczów właśnie.
Bloku numer 59.
Tak.
Biegamy hobbystycznie, zwłaszcza w naszym pięknym lesie.
Jestem kolarzem, więc dopiero wchodzę w świat biegania, ale przyjechała nas całkiem spora grupa osób z Trójmiasta. Fajna trasa wymagająca, sporo pod górę, sporo w dół, co znacznie różni się od biegów po płaskim. Także udało mi się przybiec na trzecim miejscu, co jest moim pierwszym w życiu sukcesem biegowym.
Kiedyś biegałam wyczynowo na orientację, ale zakończyłam w 2004 roku i teraz tak bardziej turystycznie traktuję biegi.
Prosimy pierwszy zestaw pokazać, co losujemy. Dziewczynka tutaj, tak?
I startuję w biegach ulicznych i w jakichś takich biegach górskich, w wszystkich biegach, które są tutaj na Kaszubach.
Stań sobie tak bokiem sobie stań, tak żebyś nie widziała tych numerków. Ukucnij. Mamy się czym pochwalić w Polsce. Dzisiaj w biegu rywalizowało z nami kilkanaście osób z całej Polski, z województwa śląskiego, Wielkopolski, z Mazur. No, wydaje mi się, że ta impreza na stałe wpisze się w kalendarz imprez i będzie dobrze promować piękną ziemię kaszubską.